Chcesz żyć? Wyjmij z uszu słuchawki, jak idziesz na rower. No dobra, może to trochę za ostre, ale na pewno poruszając się po drodze, po której poruszają się też kilkutonowe inteligentne pociski, warto mieć oczy i uszy szeroko otwarte. Czy to znaczy, że na rowerze albo podczas biegania musisz zrezygnować z muzyki? Hej, witajcie w kolejnej recenzji. Ja nazywam się Kostek Młynarczyk, a dziś mam tu ze sobą słuchawki Creative Outlier Free Pro Plus, które chcą ocalić Ci życie, a także ocalić Cię od nudy podczas treningów na rowerze i podczas pływania. To dobrze, ale czy one same są dobre, złe czy brzydkie? Jak można zapewnić pełną świadomość sytuacji dookoła, jednocześnie dostarczając użytkownikowi muzykę, podcast czy strumień najnowszych informacji ze świata? Cóż, sposobów jest kilka. Można zrobić słuchawki z dziurką, tak jak Sony. Można wymyślić grające klipsy albo okulary jak Huawei, ale żaden z tych sposobów nie sprawdzi się także pod wodą. Całe spektrum wymagań pokrywa w tej chwili jedna technologia – przewodnictwo kostne. Ma tą zaletę, że pomija pośredników. Zamiast wprawiać w drgania powietrze, które wprawi w drgania odpowiednie kości w uchu, po prostu wprawiają w drgania odpowiednie kości. Creative Outlier Free Pro Plus korzystają właśnie z technologii przewodnictwa kostnego i to w kontekście ich przeznaczenia bardzo dobrze. Ale jeszcze lepiej, i to naprawdę duży plus tych słuchawek, że w ich przypadku przetworniki, bo chyba nie można tego nazwać głośnikami, mimo że robią w sumie to samo, są ruchome. Po założeniu słuchawek przetworniki można przesuwać w niedużym, ale znaczącym zakresie do przodu i do tyłu. Jak się okazuje, ten niewielki ruch robi wielką różnicę. W poprzednich słuchawkach z przewodnictwem kostnym miałem problem, bo jak dla mnie zawsze grały za cicho i za mało wyraźnie. Przy Creative miałem dokładnie to samo. Ale wystarczyło dopasować lokalizację przetworników, znajdując to jedno właściwe, idealne położenie i różnica była powalająca. Naprawdę brawa. W ogóle konstrukcja Outlier Free Pro Plus to też, cóż, plus. Obręcz nośną tworzy, zdaniem Creative'a, pokryty przyjemnym w dotyku silikonem stop tytanu z pamięcią kształtu, więc słuchawki są lekkie, ważąc jedynie trzydzieści dwa gramy, a zarazem bardzo wytrzymałe.
To silikonowe pokrycie dotyczy zresztą całej konstrukcji, czyniąc ją wodoodporną i to całkowicie, aż do I P X osiem. Producent podaje, że powinny wytrzymać czterdzieści minut w słodkiej wodzie na głębokości do półtora metra. Można pływać. Słuchawki Creative w wersji Pro Plus mają jeszcze jedną ważną dla pływaków, ale też i rowerzystów czy biegaczy cechę – wbudowaną pamięć. osiem gigabajtów wewnętrznej pamięci pozwala pomieścić trochę muzyki, podcast albo jakiegoś audiobooka, uwalniając Cię od konieczności noszenia smartfonu. To ważne zwłaszcza przy pływaniu, bo w kąpielówkach trudno zmieścić telefon, a w ogóle to Bluetooth słabo działa pod wodą. Więc zdecydowanie plus. Na plus można zaliczyć też czas pracy na baterii, który w praktyce wynosił w moich testach jakoś tak pod osiem godzin oraz to, że ładowanie przez dziesięć minut pozwala słuchawkom obsłużyć dwugodzinny trening. Ładowanie odbywa się przez magnetycznie podłączany kabel U S B A, który zapewnia też dostęp do pamięci słuchawek. Przyciski sterujące. Wiadomo, muszą być przy takim zastosowaniu, muszą być też mechaniczne i muszą wodoodporne. I tak w Outlier Free Pro Plus jest. Jednak są też zarazem tak twarde, że klikanie ich podczas aktywności naprawdę sprawia problemy. Nie czuć też wyraźnej odpowiedzi, co dodatkowo frustruje i psuje wrażenia z użytkowania. Minus. Następny minus za rozwiązanie kwestii wodoodporności mikrofonu. Otóż Creative dodał do słuchawek gustowną gumową zatyczkę. Trzeba przyznać, że zadbali o to, żeby zminimalizować związane z nią niewygody. Jest zdejmowalna, więc nie trzeba paradować z czymś takim dyndającym na słuchawkach. A także dodali w komplecie jeszcze dwie, więc jakby się zgubiło tą pierwszą, to nie ma tragedii. No i okej, rozumiem, że to jest tańsze niż goreteksowe membrany i inne cuda, ale mm, tak czy siak minus. Dziwna i nieintuicyjna jest procedura łączenia ze słuchawkami dwóch urządzeń naraz. Podłączyć jedno, wyłączyć, podłączyć drugie, włączyć pierwsze. Czemu tak, a nie jak w innych? Pewnie to kwestia ceny. Cóż, cieszę się, że multipoint jest, ale używać mi się go nie chciało, prawdę mówiąc. W końcu kwestia brzmienia. To nie jest zarzut do tych konkretnych słuchawek, bo dzięki ruchomym przetwornikom i tak grają lepiej niż inne z przewodnictwem kostnym.
Ale cóż, to ogólnie problem tej technologii. Bas? Zapomnij. Szczegółowość i głębokość brzmienia? Bez żartów. No ale nie do tego służą, prawda? Świetne słuchawki dla sportowców, prawda? Idealne dla pływaków, biegaczy, rowerzystów, czyż nie? Otóż nie. Nie dla rowerzystów, a i inni też mogą mieć problemy, na przykład zimą. Kabłąk słuchawek praktycznie uniemożliwia noszenie Outlier Free Pro Plus razem z kaskiem rowerowym, a przynajmniej z modelami, które miałem pod ręką. Okazuje się też niekompatybilny z większością czapek. Hmm. Słuchawki z przewodnictwem kostnym to specyficzny rodzaj sprzętu do specyficznych zastosowań. Jeżeli jesteś jedną z tych osób, którym potrzebne są unikalne cechy tej technologii, czyli nieblokowanie uszu i przede wszystkim praca pod wodą, mogę szczerze polecić Creative Outlier Free Pro Plus. Przede wszystkim ze względu na solidność, wodoodporność, własną pamięć, no i funkcjonalność. Zdecydowanie na wyróżnienie zasługuje też możliwość dopasowywania pozycji przetworników. To naprawdę duża rzecz.